Ułamek sekundy. Oparta o ścianę czekałam na wieści z sali operacyjnej. Popłoch, który panował tego wieczoru w szpitalu, był nie do zniesienia. Zwłaszcza w momencie, gdy ważył się los osoby, którą kochałam. Wiedziałam, że Olek da radę, że jest silny i wszystko, co jest zależne od niego samego, musi się udać. Trzymał w swoich rękach życie. Życie, którego przecież nie można tak po prostu stracić. Nie w sposób, który jest absurdalny, nielogiczny i bezzasadny. Jeśli umierać, to tylko wtedy, gdy można w tym dostrzec jakiś najmniejszy sens. Ale czy nawet wtedy śmierć jest w porządku? Na pewno nie dla tych, którzy muszą z nią pozostać i dalej funkcjonować. Zaraz oszaleję, rzekłam do siebie z bezradności. Ile można czekać? Dodałam, kiwając przecząco głową. Młoda jesteś. Masz czas. Odezwał się starszy mężczyzna, który siedział w tym samym korytarzu. Spojrzałam na niego z niepochlebną miną. No co tak patrzysz? Operują właśnie moją 70-letnią żonę, która przeszła 3 zawały. Czekam tutaj na nią już 4. raz. Wiesz, ile czasu ja straciłem? W moim wieku minuta jest na miarę złota. Przez tę minutę mógłbym jej spojrzeć raz jeszcze w oczy, rozśmieszyć opowiadając dowcip, złapać za rękę, nakryć ją swetrem, by nie marzła. Mężczyźnie zaczęła trząść się broda. Usiadłam obok niego. Za każdym razem wracała, dodał. Tym razem też wróci i będzie mógł pan zrobić o wiele więcej dla swojej żony. Starszy pan spojrzał na mnie i radośnie się uśmiechnął. Pamiętaj, cierpliwość popłaca. Jeśli na coś czekasz, to nie po to, by się złościć i kopać nogą w ścianę, lecz po to, by w tym czasie zatrzymać się na moment, pomyśleć i być może odnaleźć drogę, której przez tę dzisiejszą gonitwę nie jesteś w stanie dostrzec. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Gdy miałem tyle lat, co ty, też byłem niecierpliwy i niepokorny. Traciłem przez to ważne chwile. Zamiast się złościć, że musiałem czekać godzinę dłużej na pociąg, który się spóźniał, mogłem wykorzystać ten czas na spacer, przeczytanie nowego rozdziału książki lub rozmowę z nieznajomym. Przecież nic nie mogłem i tak zrobić, prawda?
Wybierałem jednak opcję frustracji i rzucania mięsem na linie kolejowe, przez co szkodziłem sobie. Podróż pociągiem nie była już tak satysfakcjonująca, jak w sytuacji, w której inaczej podszedłbym do tego opóźnienia. Spojrzałam z podziwem na tego mężczyznę. Po jego słowach moje rozdrażnienie i obraza na świat ustąpiły, a ciało ogarnął spokój. Siedzieliśmy więc razem przed blokiem operacyjnym i czekaliśmy. Oboje na dobre wieści. Oboje w zupełnej zgodzie z tym, co może przynieść nam los. Oboje w zrozumieniu siebie nawzajem i energetycznym wsparciu. Po 2 godzinach masywne drzwi sali operacyjnej otworzyły się. Ujrzałam w nich Olka. Natychmiast zerwałam się na nogi i podbiegłam do niego. Powiedz coś w końcu! Wiesz, że nie jesteś z nim spokrewniona. Nie mogę udzielić ci żadnych informacji na temat jego stanu zdrowia. Olek! Przestań pieprzyć do cholery jasnej! Panie doktorze, mnie pan może powiedzieć. Jestem ojcem Mikołaja. Co z moim synem? Odwróciłam wzrok i ujrzałam prokuratora Majewskiego. Ojciec Mikołaja przyłożył swoją dłoń do ramienia Olka i stanowczym ruchem wskazał, żeby się nieco oddalić, tak bym nie słyszała ich rozmowy. Ten mężczyzna zawsze był gnidą, lecz przez tych parę lat przepoczwarzył się w kanalię. Jego apodyktyczna postawa, nieżyczliwe spojrzenie, brak wrażliwości na postrzeganie świata i ego większe niż popęd seksualny pani Beatki dały mi w jednej sekundzie znak, że powinnam wyjść i poczekać na wieści od Olka, gdy już wróci do domu. Podeszłam do starszego pana, który wciąż czekał, aż operacja jego żony się zakończy. Podałam mu rękę i ciepło się uśmiechnęłam, życząc jednocześnie wszystkiego dobrego. Zabrałam z krzesła swój płaszcz oraz torebkę i bez zbędnych słów skierowałam się do wyjścia. Olek zniknął gdzieś w szpitalnych korytarzach, a prokurator Majewski dogonił mnie i zatrzasnął przed nosem drzwi wyjściowe. Romo, co ty tutaj robisz? Zdziwiła mnie twoja obecność. Czy to jest przesłuchanie, prokuratorze? Uśmiechnęłam się zwodniczo. Będąc z Mikołajem, nawet podczas wspólnego niedzielnego obiadu za każdym razem czułam się jak na sali rozpraw lub przynajmniej na komisariacie, więc nauczyłam się prowadzić słowną gierkę z tym postrachem gdańskich przestępców. Tak, prokurator Majewski był nie do zdarcia. Rozpracował kilka zorganizowanych grup przestępczych oraz wsadził za kraty najpopularniejszych seryjnych morderców Wybrzeża. Jego dokonania opisywane były w czołowych krajowych gazetach. Często też bywał w telewizji i udzielał informacji o prowadzonych przez siebie sprawach. Szkoda tylko, że do tej pory nie udało mu się okiełznać jednego z poważniejszych gdańskich gangsterów, który notabene nosił jego nazwisko. Może gdyby już dawno wsadził Mikołaja do więzienia, nasza rozmowa w szpitalnym korytarzu nie miałaby miejsca. Bynajmniej.
Mina ojca Mikołaja była niewzruszona. Skoro nie, to nie muszę się panu z niczego spowiadać. Chciałem, żebyś tylko wiedziała, że zrobię wszystko, by wsadzić za kraty tego, kto zrobił to Mikołajowi. Nie wątpię. Przełknęłam ślinę. Dlaczego pan mi o tym mówi? Chcę cię uspokoić. Zakładam, że się martwisz o mojego syna, skoro się tutaj znalazłaś. Pan Majewski spojrzał na mnie protekcjonalnie. Przepraszam, śpieszę się. Spojrzałam równie pogardliwie w jego stronę i z całych sił otworzyłam ciężkie drzwi. Idąc do samochodu, próbowałam wyrzucić z mojej głowy wspomnienia, które powróciły jak bumerang. Pan Majewski wykazał się szczególną nieustępliwością, gdy walczyłam w sądzie z Mikołajem o moje badania. Jego złowroga twarz śniła mi się każdej nocy i psuła nawet słoneczne dni. Nie miałam ochoty oddychać tym samym powietrzem, którym pławił się ten człowiek. O ile mogłam go tak w ogóle nazwać, ponieważ człowieczeństwo leżało na najwyższej półce jego książkowych pozycji, przez co bardzo rzadko do niej zaglądał. Olek wrócił do domu o 3:00 nad ranem. Czekałam na niego. Cierpliwie. Czekałam cierpliwie i starałam się nie panikować. Olek położył kurtkę na fotel i usiadł obok mnie na sofie. Złapał mnie za rękę. Zabrałam jednak swoją dłoń. Choć wiedziałam, że moje wsparcie jest teraz jedyną rzeczą, której Olek potrzebuje, nie potrafiłam przestać się na niego gniewać. Wciąż czekałam cierpliwie, tym razem na jakiś komentarz z jego strony. Bełkot, który usłyszałam przez słuchawkę telefonu, gdy Olek jechał w karetce razem z Mikołajem do szpitala, niczego mi nie wyjaśnił. Roma... Olek raz jeszcze próbował złapać moją dłoń. Nie! Chcę wiedzieć, co się wydarzyło! Olek zwiesił głowę i zaczął ocierać rękoma o swoją potylicę. Po minucie spojrzał na mnie, przełknął ślinę, złapał głęboki oddech i zaczął mówić. Gdy brałaś kąpiel, przyszedł do ciebie SMS. Nie mam w zwyczaju odczytywania cudzych wiadomości, lecz twoja komórka leżała na stoliku i spostrzegłem, że wiadomość została wysłana z obcego numeru. Zdziwiło mnie to. Postanowiłem odczytać tę wiadomość. Napisał do ciebie Mikołaj z prośbą o spotkanie. Od dłuższego czasu czułem, że coś jest nie tak, Roma. Gasłaś w oczach. Wiedziałem, że gdy zapytam wprost, nigdy nie powiesz mi prawdy. Odpisałem więc, żebyśmy się spotkali w parku po drugiej stronie ulicy za 15 minut. Ty suszyłaś włosy, ja wyszedłem ukradkiem i zobaczyłem Mikołaja, który siedział na ławce. Zaczerpnęłam powietrza i w milczeniu słuchałam coraz cięższych i trzymających mnie w napięciu słów Olka. Podszedłem do niego i powiedziałem, żeby trzymał się od ciebie z daleka. On wstał i zaczął mi grozić, popychając jednocześnie.
Byłem daleki od rękoczynów, znasz mnie zresztą, ale on był coraz bardziej agresywny i nieustępliwy. Wydawało mi się, że jest pod wpływem narkotyków. Nic do niego nie docierało. Uderzyłem go więc w twarz. On upadł na ziemię i stracił przytomność. To był ułamek sekundy. Olek! Czyli ta operacja to wszystko twoja wina? Nie, to nie może być prawda, to się nie dzieje. Mikołaj miał w głowie tętniaka. To, że go uderzyłem, o niczym nie przesądza. Tak, mógł pęknąć od uderzenia, ale równie dobrze mogło się to stać podczas dźwigania ciężaru, stosunku płciowego, a nawet defekacji. Każdy nagły wzrost ciśnienia tętniczego może doprowadzić do pęknięcia tętniaka. O czym ty mówisz, Olek? Nie jesteś w szpitalu. Daruj sobie ten medyczny slogan. Na 90%, a nawet na 99% to ja przyczyniłem się do pęknięcia tego przeklętego tętniaka. To ja go uderzyłem, Roma. To moja wina. Starałem się odwieść te myśli z mojej głowy, ale fakty są bezlitosne. Olek, <laughs> uratowałeś mu przecież życie. Operowałeś go kilka godzin. Gdyby ciebie tam nie było, nie wiadomo, czy Mikołaj by przeżył. Roma, Mikołaj jest w śpiączce. Dwie kolejne doby będą decydujące. Po jaką cholerę tam szedłeś? Po co wdałeś się w tę bójkę? Rozpłakałam się. W jednej sekundzie dotarło do mnie, że Olek może stracić prawo do wykonywania zawodu i odpowiedzieć karnie za spowodowanie wypadku, który mógł okazać się śmiertelnym. Spokojnie, będzie dobrze. Musi być. Teraz jest najważniejsze, żeby Mikołaj się wybudził. Jeśli się nie wybudzi, oskarży cię o wszystko. Znam go! To niewdzięczny i mściwy człowiek, zupełnie jak jego ojciec. Roma! Musimy zachować spokój i czekać. Mam już dość tego czekania. Mam po prostu dość! Przytuliłam się do Olka i chłonęłam z całych sił jego zapach. On nie odpuści, Olek. Tak bardzo się o ciebie boję. Nie chcę, żeby stała ci się krzywda. Nie chcę, byś przeze mnie nie mógł już nigdy operować. Poszedłbym do tego parku raz jeszcze, nawet gdybym wiedział, co się wydarzy. To była moja decyzja, za którą nie możesz się obwiniać.
Poza tym nawet nie zdajesz sobie sprawy, jaką miałem satysfakcję, gdy dałem mu w twarz. Należało mu się za to wszystko, co ci zrobił. To ja poniosę wszystkie konsekwencje, które będę musiał. Poniesiemy je razem, bo jesteśmy w tym razem. Rozumiesz? Nie zostaniesz z tym sam. Winę za wszystko ponosi Mikołaj i tylko on. Zaatakował cię, broniłeś się. Nie chciałeś przecież zrobić mu krzywdy. Kochanie, to jest słowo przeciwko słowu. Tym razem nasze słowo będzie ważniejsze. Nie pozwolę zmarnować ci życia. Ani Mikołajowi, ani jego ojcu, ani nikomu innemu. W tym momencie dosadnie zrozumiałam ideę przekazu starszego pana. Wystarczył ułamek sekundy, bym zebrała w sobie największą moc do działania, by nic nie wydawało mi się straszne do przezwyciężenia przeciwności losu, by czekanie zaowocowało i było moją siłą, a nie przekleństwem, bym racjonalnie i z pełnym zrozumieniem odrobiła lekcję, które przyniosło mi życie. Cały czas na coś czekamy. Na nowy dzień, na koniec pracy, na ulubiony program w telewizji, na wiosnę, na upragniony urlop. Cały właśnie sens w czekaniu, ponieważ jest to najlepszy czas na przemyślenia, na ostudzenie umysłu, na ekscytację tym, co może się wydarzyć, co przyniesie nam przyszłość. Gdy już to mamy, nie potrafimy cieszyć się tym tak, jak powinniśmy. Kolejny dzień mija, praca się kończy, a nazajutrz przytłaczają nas kolejne obowiązki. Program w telewizji okazuje się banalny, wiosna niedostatecznie ciepła i słoneczna, a urlop droższy niż zakładaliśmy. Może właśnie to czekanie jest drogą do uświadomienia sobie, jak cenne są małe, przyziemne zajęcia i rzeczy, których codziennie doświadczamy. Spojrzałam więc na Olka, opowiedziałam mu anegdotkę o lekarzach, z których zawsze się śmiał. Złapałam za rękę i zaproponowałam, że zrobię herbatę. Choć jego oczy zdradzały smutek i zmartwienie, zaświeciły się w momencie, gdy razem przy zapalonej lampce piliśmy herbatę i po prostu byliśmy ze sobą i dla siebie. Oboje czekaliśmy na kolejne dni, tygodnie, a może miesiące, nie wiedząc jeszcze, co dla nas przyniosą. Byliśmy natomiast pewni, że jeśli teraz wykorzystamy najlepiej czas, który jest nam dany, łatwiej będzie zmierzyć się z przyszłościowymi niepowodzeniami. O ile takowe nadejdą.